Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I tutaj się zatrzymajmy. Wyobraźmy sobie tą scenę. Ktoś z tłumu przychodzi do Jezusa i nazywa go nauczycielem. Ale to nie jest uczeń Jezusa. To jest ktoś, kto jest w tłumie, który chodzi za Jezusem po to, żeby coś na tym zyskać, załatwić jakąś sprawę. No na przykład sprawę ze spadkiem. Jestem przekonany, że ten ktoś wielokrotnie już rozmawiał ze swoim bratem w sprawie tego spadku, bo ten spadek ma wartość. I to dużą wartość. Gdyby ten spadek nie miał wartości, to by ten człowiek w ogóle pewnie o tym nie myślał. Nie zawracałby sobie tym głowy, serca. Nie myślałby o tym. Nie kombinowałby, jak odzyskać ten spadek. Jego słowa, słowa tego człowieka są słabe, bezużyteczne. Nie mają mocy, nie ma siły argumentów, bo brat nie chce go posłuchać. Brat, a nie obcy. Brat brata nie chce posłuchać. No i ten człowiek mówi: nauczycielu, powiedz mu, ciebie posłucha. Lecz on mu odpowiedział: człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? I rzeczywiście Jezus nie przyszedł jako sędzia, jako rozjemca wtedy. On przyszedł jako zbawiciel, jako siewca, który wyszedł, żeby siać. Co? Słowo. On przyjdzie powtórnie w swojej chwale sądzić żywych i umarłych. A wtedy, jak ktoś nie będzie doskonały, jak ktoś nie będzie taki jak on, to się nie ostanie. I majątek nie pomoże. Żaden majątek, nawet Jezus o tym mówi, że twoje szczęście, twoje życie nie zależy od mienia, od posiadania pieniędzy, tylko od słów, które siewca wyszedł siać.
I teraz siewca wyszedł siać i złap to słowo. Przyjmij je. I pozwól temu słowu rosnąć w tobie, zmieniać cię. Bo potrzebujemy tego słowa, słowa Bożego, bo to nie jest byle jakie słowo, to jest słowo życia. Ludzie mówią, pieniądze to życie. Jak mam pieniądze, to mam życie. Jak nie mam pieniędzy, to nie żyję, jestem umarły. Lęk nie pozwala mi spać. No, nawet nie będę miał gdzie spać, bo nie mam pieniędzy, to nie mam gdzie spać. Nie mam co jeść, nie mam co pić, nie mam w co się ubierać. Nie mam nic, nie mam przyjaciół, nie mam rodziny. Rodziny nie mogę założyć, bo nie mam pieniędzy, bo nie utrzymam tej rodziny. Wszystko wokół mamony się kręci. Mamunia, mamona, niegodziwa mamunia, niegodziwa mamona. To taki żart z tą mamunią. W słowie z Księgi Mądrości, 18 rozdział, 22 werset czytamy tak, że jak on miał na imię? Aaron. Aaron pokonał gniew nie siłą mięśni, ani z orężem w ręku, lecz słowem zmusił do odwrotu anioła zagłady. Przypomniał mu obietnice i przymierza zawarte z przodkami. Aaron, kapłan Aaron, brat Mojżesza, słowem zmusił do odwrotu anioła zagłady. Anioła, który miał zabić, zniszczyć, uśmiercić. To, co trzeba było uśmiercić. To, co zasługiwało na śmierć. Ale trzeba mieć słowo. Słowem, Bożym Słowem możemy zrobić wszystko. Przez Boże Słowo jesteśmy usprawiedliwieni. Boże Słowo daje nam nadzieję, miłość, wiarę. To jest największa wartość, jaka istnieje. To się w ogóle do pieniędzy nie można tego porównać z pieniędzmi. Słowo Boże jest ważniejsze od wszelkiego pieniądza. Pieniądz nie jest dobrem. Pieniądz prowadzi do chciwości, jak to mówi Pan Jezus i mówi: uważajcie i strzeżcie się wszelkich chciwości. Trzeba było zostawić to wszystko i pójść za Jezusem. I teraz ty też może masz jakieś wojny o spadek, kłótnie o jakiś zwrot pieniędzy, komuś pożyczyłeś, ktoś ci nie chce oddać. Zostaw to.
Zostaw to, naprawdę. Nie skupiaj się na pieniądzach. Skup się na tym, co mówi Bóg, bo jak nie będziesz wiedział, co mówi Bóg, to będziesz chodził w ciemności. A Bóg daje swoje światło dla swoich świętych. Twoich świętych przeciwnie otaczał wspaniały blask, światłość. My potrzebujemy światłości. My potrzebujemy słów. Czasami nie potrafimy używać tych słów. Mamy tak wiele słów, ale nie potrafimy się nimi posługiwać. Byłem świadkiem, jak kilka osób niemych rozmawiało ze sobą gestami. Ale oni gadali, naprawdę gadali dużo i rozumieli się. A za chwilę potem spotkałem człowieka, który mówił normalnie, a się z nim nie dogadałem. A z nimi, z tamtymi, którzy migali, ja się dogadałem z nimi. Chociaż nie znam migowego, to pokazałem im różne rzeczy i oni potwierdzili. Mówię, uśmiechnij się, pokazałem. Dziewczyna się uśmiechnęła, druga też. Migowy, nie? Którego nie znam. I rozmawialiśmy ze sobą. Bez słów. A z człowiekiem, który mówi normalnie, słyszy normalnie i to jeszcze po polsku, nie dało się. Bo on był taki zamknięty. Taki zamknięty na relacje. I jeszcze okazało się, że jechał do Niemiec, do Niemczech, czy jak to się tam mówi, już zawsze zapominam, żeby zarabiać pieniądze. Pieniądze. Bo tam w Niemczech można zarobić pieniądze. No i co z tego, że zarobisz pieniądze, jak mówię do tego człowieka, nie umiesz wejść w relację z drugim człowiekiem, będziesz w potrzebie, będziesz leżał, będziesz płakał, ktoś cię będzie bił, kopał, coś ci będzie złego, coś złego będzie się działo z tobą i nie będziesz potrafił zawołać pomocy, ratunku. A wtedy musisz głośno krzyczeć, głośno wołać. Tak jak ten człowiek, który przychodzi do Jezusa, no i naprawdę zależy mu na tych pieniądzach, tylko że te pieniądze nie mają wartości. Jezus pokazuje, co ma wartość. W czym jest wartość, gdzie jest wartość. Wartość jest we słowie. I tego słowa musimy się uczyć na pamięć. Jeśli nie zapamiętasz słów, to jak zdobędziesz nadzieję, wiarę, miłość? Spotkałem jeszcze jedną osobę w sklepie. Byliśmy akurat sami, ona i ja. Ona za ladą, ja przed ladą. I pytam się tej osoby, tej kobiety. A gdybyś mogła uciec z tego sklepu, bo widać było, że ona już tam nie chce pracować. Gdybyś mogła, to odeszłabyś? Gdybyś miała gdzie pójść, poszłabyś?
Oj, proszę pana, ja już bym chciała, żeby skończył się ten dzień. O, ktoś tej kobiecie utrudnił życie w ciągu tego dnia. I ja przychodzę z tymi ciężkimi słowami na sam koniec dnia i też jej truję. Ale truję po to, żeby ją wyciągnąć stamtąd. Bo to jest niewolnica i ona umrze tam po prostu. I my często właśnie jesteśmy niewolnikami. Anioł zagłady jest pośród nas, już miecz gotowy do ścięcia. Człowiek sam sobie nie może pomóc, ale jak masz słowo Boga, jak jesteś uczniem naszego Pana Jezusa, który dzieli się słowem, bo jest siewcą i daje to słowo, to pokonasz anioła zagłady. Powiesz mu dość i on nie będzie tego robił. Nie będzie ten anioł zagłady niszczył twojego życia, bo twoje życie będzie wreszcie prawdziwym życiem, a nie takie coś na wpół żywe. Rusza się, porusza rękoma, głową, oczami rusza, ale nie ma życia, nie ma szczęścia. I goni taki jeden z drugim, jedna z drugą, niewolnice, niewolnicy za pieniędzmi, za spadkiem. Jakby ten spadek był wartością. Stań się uczniem Jezusa, a wtedy zobaczysz prawdziwą wartość. Przejdziesz przez różnego rodzaju trudności, cierpienia, oczyszczenia, pustynie, bóle, radości. Tak jak to jest w czterech częściach Różańca Świętego, tak jak to jest w Biblii, bo różaniec wywodzi się z Pisma Świętego. Ten, kto odmawia różaniec, medytuje nad tajemnicami ze Słowa Bożego. Zobaczysz, twoje życie nabierze rumieńców, radości i nie będziesz musiał się z nikim kłócić o nic. Chyba że tylko wtedy, kiedy będziesz próbował ludzi uratować, bo oni nie będą widzieli tego, że są w niebezpieczeństwie wiecznego potępienia. Wtedy możesz się z nimi kłócić. No bo kochasz. Jezus się kłócił z faryzeuszami, bo kochał ich. Bo zależało mu na nich. Dlatego się z nimi kłócił. Bo chciał ich zbawić. I nas chce zbawić. I nas posyła Do tych, którzy myślą inaczej niż on. Myślą tak po ziemsku, szukając szczęścia w pieniądzach. Pieniądze szczęścia nie dają. Wszyscy o tym wiedzą, a jednak biegamy za tymi pieniędzmi, a nie za słowem. A słowo jest dużo bardziej ważne. Jest ważniejsze, jest najważniejsze. Bo mając Słowo Boże, nie musisz się bać, nie musisz się lękać. Bo Bóg przecież obiecał, nie martwcie się o to, co będziecie jeść. Nie martwcie się o to, w co będziecie się ubierać. O to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Jeśli On wie, to niech On się o to martwi. A my starajmy się naprzód o Królestwo Boże, o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie nam dodane. To jest obietnica. Trzeba się tej obietnicy złapać. To jest obietnica. A my często nie mamy tych obietnic, ale mamy banknoty, karty, konta. Ojejku, i tacy nieszczęśliwi w poniedziałek chodzą do pracy, której nie chcą, bo tylko są w tej pracy ze względu na pieniądze, a nie ze względu na pasję. Kto dzisiaj z nas robi to, co kocha, to, co daje mu szczęście, wypełnia swoje powołanie? Kto z nas dzisiaj to robi? Mało ludzi. Dlatego tak wielu ludzi jest na wpół martwych, na wpół żywych. Tak powinienem powiedzieć, nie martwych, na wpół żywych. Czyli tak bez tchnienia, bez Bożego tchnienia. Oddychają, ale nie żyją. Pełną piersią nie żyją. Nie mają w sobie szczęścia. Nie wiedzą, dokąd zmierzają. I chcieliby, żeby już ten dzień się skończył. A to dopiero początek. A co mówić o wieczności? Wieczność jest przed nami. Pomyślmy sobie, 200 milionów lat w piekle na przykład, nie? I to nie jest wieczność. 200 miliardów lat w piekle i to nie jest wieczność. 200 milionów lat w niebie i to nie jest wieczność. 200 miliardów lat w niebie i to nie jest wieczność. Wieczność to jest wieczność. To już się nie zmieni. Już nic nie możesz zmienić w swoim życiu.
Bo zostałeś osądzony, bo zostałaś osądzona. Albo staniesz po prawej stronie, albo po lewej. Ci, co staną po prawej stronie, pójdą do Królestwa Niebieskiego. Ci, co po lewej, pójdą w miejsce, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. I na wieczność. Ja tam nie chcę iść. Ja chcę iść do Jezusa. Ja już nie idę za Jezusem, bo się boję piekła. Ja idę za Jezusem, bo kocham Jezusa. Coraz bardziej, bo On daje mi swoje słowo. Karmi mnie. Tylko On, nikt więcej nie jest w stanie nakarmić mnie, nasycić mnie tak, że nawet nie ma słów po prostu. No. Nie da się tego wypowiedzieć. To jest tajemnica. Nie da się wszystkiego wypowiedzieć. To jest tajemnica. Dobra, mam nadzieję, że zostałem zrozumiany. A dzisiejsze słowo łacińskie brzmi następująco. Et cum venisset Jezus in domum principis. Jeszcze raz. Et cum venisset Jezus in domum principis. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.